To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Amerykanie wybierają prezydenta. Według najnowszego sondażu wykonanego przez Ipsos dla agencji Reutera czterdzieści cztery procent ankietowanych chce głosować na Kamalę Harris, a czterdzieści trzy procent na Donalda Trumpa. W większości stanów, jak wynika z sondaży, wybory są przesądzone. Oznacza to, że walka o to, kto zostanie prezydentem, rozstrzygnie się w tak zwanych swing states. W tym roku jest ich siedem. To Arizona, Georgia, Nevada, Karolina Północna, Michigan, Wisconsin oraz Pensylwania, mająca najwięcej, czyli dziewiętnaście głosów elektorskich.
Natomiast pamiętajmy o jednym. Stany pewne są stanami pewnymi do momentu, dopóki przestają być stanami pewnymi. Kalifornia kiedyś była republikańska, to się zmieniło w latach sześćdziesiątych, na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. To też była bardzo boleśnie właśnie odczuła Hillary Clinton, gdzie ona nie prowadziła kampanii wyborczych w tych stanach pewnych dla demokratów, po czym okazało się, że kilka z nich Trump odbił. Te stany pewne, czasami rzeczywiście tam dokonuje się zmiana polityczna. No teraz wczoraj został opublikowany dosyć ciekawy sondaż z Iowa, który wskazuje, że nagle Kamala, Kamala Harris ni stąd, ni zowąd ma kilkuprocentową przewagę nad Trumpem, podczas kiedy do, do tej pory on tam miał solidną przewagę paru punktów procentowych. Więc pytanie, czy ten sondaż pokazuje realną zmianę, czy być może jest gdzieś w granicach błędu statystycznego i, i być może były jakieś problemy związane z metodologią tego sondażu.
Tłumaczy profesor Michał Urbańczyk z Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Financial Times wyróżnia kilka najważniejszych tematów dla amerykańskiego wyborcy. Pierwszy z nich to inflacja, która w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekroczyła dziewięć procent pod rządami Joe Bidena. Niewielka większość Amerykanów uważa, że Donald Trump poradzi sobie lepiej z tym wyzwaniem niż Kamala Harris. Część ekonomistów twierdzi jednak, że republikański kandydat, wprowadzając zapowiedziane cła na towary zagraniczne, może przyczynić się do jeszcze większego wzrostu cen.
Jeśli chodzi o te problemy czy też wyzwania, które stoją przed Stanami Zjednoczonymi, no to zdecydowanie na plan pierwszy wybija się kwestia ekonomii i gospodarki. Dla wyborcy amerykańskiego polityka zagraniczna jest naprawdę mało istotna. Ona się pojawia w takich momentach, jak, jak są protesty przeciwko mm, wojnie na Bliskim Wschodzie, przeciwko temu, co Izrael robi w strefie Gazy, ale to są protesty ograniczone do, do bardzo nielicznych grup studenckich albo odnoszące się często tylko do, do poszczególnych mniejszości. Kwestia ekonomii i gospodarki to jest pierwszy punkt w ogóle, o, od którego należy zacząć. No i tutaj wyborcy zazwyczaj wskazywali, że większym zaufaniem darzą Trumpa. Problem deindustrializacji wielu miejsc w Stanach Zjednoczonych, problem bezrobocia, a z tym związane są no właśnie szereg innych problemów społecznych, skończywszy na uzależnieniach i walce z fentanylem. Pas rdzy właśnie powstał jako efekt tej deindustrializacji. Jest to problem, z którym Amerykanie od kilku lat dosyć intensywnie walczą. To jest związane tak naprawdę z odwróceniem procesu globalizacji. Przez dziesięciolecia przemysł amerykański był eksportowany do Chin czy do Azji. Teraz politycy amerykańscy starają się, aby te, te fabryki z powrotem wracały do Stanów, po to, żeby dawać pracę.
Kolejny problem to migracja. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku osiągnęła ona swój szczyt. Zarejestrowano dwieście pięćdziesiąt tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy. Co więcej, meksykańskie kartele, wykorzystując nieszczelność, przemycają do Stanów Zjednoczonych narkotyki. Większość Amerykanów domaga się zdecydowanych kroków w tej sprawie i uważa, że z problemem lepiej poradzi sobie Donald Trump. W kampanii dużą rolę odegrały też problemy prawne Trumpa. Sąd uznał go winnym próby ukrycia faktu, że zapłacił aktorce filmów dla dorosłych za milczenie w sprawie ich relacji. Oprócz tego kandydat republikanów usłyszał zarzuty w trzech innych sprawach. Są one w toku. Uwagę opinii publicznej przykuła też sprawa aborcji. Dzięki głosom nominowanych przez Donalda Trumpa sędziów Sądu Najwyższego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odwrócono precedens sprawy Roe versus Wade. Oznacza to, że poszczególne stany mogą obecnie samodzielnie ustanawiać prawo aborcyjne. Większość Amerykanów uważa, że aborcja powinna być dopuszczalna. Amerykanie sądzą też, że Waszyngton wydaje zbyt dużo pieniędzy na pomoc Izraelowi i Ukrainie. Kamala Harris kładzie nacisk na przestrzeganie przez Tel Awiw praw człowieka w strefie Gazy. W sprawie Ukrainy i relacji sojuszniczych uważa się, że będzie kontynuować politykę Joe Bidena. Donald Trump zapowiada szybkie zakończenie wojny na Ukrainie i przymuszenie europejskich państw NATO, by wydawały więcej na obronność.
Ten wektor polityki amerykańskiej, on na pewno będzie dalej powoli się zmieniał w kierunku Azji, co oznacza, że po prostu Europa musi sobie zacząć sama radzić ze swoimi problemami, a nie oglądać się na Amerykanów. Zapytam tak bardzo przewrotnie, no jakie mamy argumenty dla matki albo ojca nastolatków z Idaho, Iowy, Oregonu czy, czy Pensylwanii, które przekonają ich, że to ich dzieci mają bronić granic europejskich?
Dodaje profesor Urbańczyk. Jak wynika ze wspomnianego sondażu dla agencji Reutera, Partia Demokratyczna od ostatnich wyborów prezydenckich straciła cztery procent głosów czarnoskórych kobiet i osiem procent głosów czarnoskórych mężczyzn. Zyskała natomiast dziewięć procent poparcia białych kobiet i jeden procent białych mężczyzn. Z kolei republikanie stracili sześć procent poparcia wśród osób z wyższym wykształceniem. Zyskali jednak pięć procent wśród ludzi bez dyplomu uczelni wyższej oraz po siedem procent poparcia kobiet i mężczyzn pochodzenia latynoskiego. Do połowy października Kamala Harris zebrała dwa miliardy dwieście milionów dolarów na kampanię. Donald Trump pozyskał miliard siedemset milionów. Cała rozmowa z profesorem Michałem Urbańczykiem jest dostępna na naszym kanale w YouTube. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.